Cholera, a nie, możemy, bo przypadkiem wiem wlazłem.
No to wydupiło cię właśnie?
Nie, w ogóle nic się nie z nim stało.
Nareszcie się zrespił. Startuj, gałganie, no.
Tam w tym jebanym domku będzie kurwa ubikacja, czy co?
Ła! Pajacu, no!
Pokazałem Proxymu. Ała!
<laughs> No, pokazał mi.
Rozpierdoliłem go.
Cię też.
Zacząłeś, jak zwykle. Jezu, przy czterech saperów przyszło. O Jezu, ja się odsunę, ja się odsunę.
No ty...
Add item 29 i 175 dynamit. O Jezu! Leci to na mnie!
Jak to się rozpadło?
Ale sypią do mnie. Aaaa!
Brawo!
Why is my bombs back?
Anarchy server.
What is that?
Better go short.
<laughs> Like, Proxy TP me? Marek, TP me. Oh my god, what's this?
Mam żelazo, chodź tu.
How do we get out? Oh no.
Everyone
Do we have any more? Do we have any?
Ale ogólnie roślina tobie nie spierdoli, co nie? Więc rośliny zrobiły sobie, kurwa, jak to powiedzieć po polsku? One sobie kurwa, wyrosły im takie mechanizmy obrony chemiczne, co nie? Albo, że możesz się źle czuć, albo masz wzdęcia po warzywach, albo srasz, albo...
Gówno tam, pomidorki są pyszne.
No to wypierdalaj, kurwa.
<laughs> A jakbyś wpierdzieli 1000 bananów, też byś się zatruł. No i co, kurwa?
A kurwa, jem dwa banany, ale słuchaj, owoce są takie, co nie? Czym jest owoc? No owoc, kurwa.
Kacper, naucz mnie, kurwa,
<laughs>
Wyszło.
No to wytłumaczyłem, kurwa, elo.
Zapisuję to, zapisuję to. Kurwa, Kacper filozof?
Czy jest owoc, to owoc, kurwa.
Ja pierdolę, kurwa, co?
A owoc, roślina tworzy owoce, co nie?
Bierz łódkę, bierzemy jakiegoś tego.
Żeby zwierzę tego owoca zjadło i później
Dwóch.
No.
wysrało, bo gówno jest zajebistym użyzniaczem gleby. Więc jak wysrasz nasiona owoca tego, no tak, to jest nawóz.
Pozem.
Więc wiesz, roślina musi ciebie zachęcić, więc mówi tak, masz, mówi, kurwa, więc
No tak.
<laughs> Kurwa, Wojtka oznacz.
<laughs>
Co, kurwa? Co?
<laughs> Roślina musi cię zachęcić.
więc to działa tak, że masz słodkiego owoca, co
No. Kurwa.
i opierdolisz tego słodkiego owoca i się zbywa
<laughs>
Teraz B.
właśnie mechanizmów obronnych z tego owoca. Kurwa,
Jakie kurwa kill assist? Kto go zgarnął? No co za... Chuj złamany, no. Ja pier...
co jest?
<laughs> Przy okazji pomściłem Team Killa. Nie...
Lecimy, siłujemy.
Przyjmujemy.
Jedziemy.
A teraz jedziemy. Kurwa drzewo, proszę się trzymać, proszę państwa. Drugie, trzecie, kurwa.
Proszę Państwa, proszę przygotować się na...
Coś. Nareszcie. Centrum Sportu Kuźwica, jest.
Kurwica. Dzień dobry.
Kurwica.
My to Centrum Sportu. Kurwica.
Masz numer, ci wysłałem.
Dobra.
Ale codziennie od 9 do 20.
Zamknąć się! Zamknąć się.
Ten numer na pewno nie dzwonisz do Wrocławia do wywozu szamba.
Czekaj, on tam zadzwoni, on się będzie śmiał, on nie zada tego pytania.
Cicho, dzwonię.
Rozłącz się, bo nie dasz rady rozmawiać. Rozłącz się, bo nie dasz rady rozmawiać.
Cicho.
No odbierz, kurwa, no. No nie.
Dobra, dzwonię.
Zaraz wracam, kurde, nie wiem, czy ja chcę przy tym być. Jak ten się przypadkiem przejęzyczy i powie kurwica zamiast kurwica.
Cicho, cicho, cicho.
Dobra, poczekaj, ile zaczyna się.
Cicho, cicho.
Dobra, zaraz wracam.
O Jezu.
No i znowu ci z tej kubicy nie odebrali. Ja im to w tej wiadomości głosowej zostawiłem.
Tego
Dobrze, no to spierdalaj.
No to spierdalamy.
To spierdalaj.